Profesor Krasnodębski opublikował właśnie tekst szczujący na Unię Europejską w największym saudyjskim dzienniku. Wyobrażacie sobie? Wiecie, co to jest Arabia Saudyjska. Wiecie doskonale, czytacie, słuchacie. W jedna z ostatnich monarchii absolutnych na świecie, gdzie wykonuje się wyroki śmierci przez ścięcie mieczem w ludzi publicznie w, za nie wiadomo jakie rzeczy typu cudzołóstwo, zdrada małżeńska i tak dalej, i tak dalej. Kraj, który zamieszany jest w zabójstwo dziennikarza, który był krytyczny w, wobec tego systemu, wobec tej władzy, co miało miejsce w Ankarze. Wszyscy to słyszeliście. To jest teraz miejsce, gdzie intelektualiści pisowscy publikują swoje pamflety na Unię Europejską. W, w największej saudyjskiej gazecie. Znaleźli sobie kolegów, znaleźli sobie ambonę, znaleźli sobie przyjaciół. Jak można w ogóle nie mieć tyle oleju w głowie, żeby zrozumieć, w jakim kontekście się w, człowiek odzywa i człowiek się znajduje. Ciekawa rzecz, posłuchajcie teraz. Komisja pozytywnie zaopiniowała poprawkę zmniejszającą o siedem przecinek trzydzieści osiem tysięcy złotych wydatki Kancelarii Senatu oraz o siedem milionów złotych wydatki na oświatę i wychowanie, z tego na szkolnictwo polskie za granicą o pięć milionów złotych, dwa miliony złotych na dokształcanie i doskonalenie nauczycieli. Pieniądze te mają być przeznaczone na zwiększenie wydatków w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, co w głównej mierze ma być związane z zapewnieniem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym realizacji przez K P R M zadań związanych z pomocą środowiskom Polonii i Polaków za granicą. W odbieranie pieniędzy nauczycielom i wysyłanie ich do kancelarii premiera to jest to, to, czego możecie spodziewać się po rządzie PiSu. I niezależnie od tego, na co oni powiedzą, że to wydadzą i do czego potrzebują, te pieniądze idą z oświaty na kancelarię premiera. Więc jak będziecie głosować w następnych wyborach, to pamiętajcie. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest partią wszystkich, więc i dla rolników jest u nas miejsce. Zapraszamy serdecznie. Dzisiaj nie mówimy tylko i wyłącznie o rolnictwie. Dzisiaj musimy mówić o problemach wsi. Wieś to są trzy rzeczy tak naprawdę, czy trzy sektory. Po pierwsze duzi producenci, po drugie małe gospodarstwa rodzinne, po trzecie ludność, która mieszka na wsi, ale nie jest, nie, nie, nie żyje z rolnictwa. I dzisiaj my musimy mieć kompleksowy program dla całej, dla, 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 dla po prostu polskiej wsi. Takim programem w tej chwili intensywnie też y, pracujemy. Tylko pamiętajcie, jeszcze raz powtórzę o tym. Ja mówię, zapracujemy, pracujemy. Y, nie wypakujemy. Jak dzisiaj wypakujemy, to jutro to będzie na konferencji prasowej u konkurencji i oni to powiedzą, że to ich. A ponieważ mają głośniejszy mikrofon, to będą y, trąbić o tym na cały świat. My naprawdę to mamy i będziemy to mądrze wypakowywać.